Witam, witam, drogie znaki powietrza. Rozłożenia są tylko 3 karty, a 3 dlaczego? Praktycznie dlaczego wasza specyficzna osoba, to może być osoba w związku, w partnerstwie, w małżeństwie lub w każdym innym związku, nawet przyjaźni czy w pracy. Dlaczego ta osoba się z wami nie kontaktuje? No, wypadły mi akurat 3, kochani. No i to jest, jest w odosobnieniu. Po prostu pustelnik. Potrzebuje czasu dla siebie. Potrzebuje czasu dla siebie, aby właśnie wymanifestować to, czego pragnie i chce. Albo wy możecie wymanifestować to, czego pragniecie i chcecie. Potrzebujecie po prostu w tej chwili lub też i wasza osoba, ta specyficzna, potrzebuje czasu na odpoczynek. Pustelnik i odpoczynek. Najwyraźniej musicie od siebie odpocząć, przynajmniej przez jakiś czas, ale ponieważ jest nów księżyca, więc możecie, moje drogie znaki powietrza, wymanifestować to, czego pragniecie i chcecie. Zobaczymy, co Wam karta wyroczni mądrości powie. To jest bardzo krótkie. Powinnam zrobić short, czyli krótki filmik na telefonie, ale trudno jest mi go w ogóle w jakiś sposób uruchomić. Już chyba jest za stary. W każdym bądź razie zobaczymy, co Wam karta... O, proszę. Not for you. Numer 6. Czyli to nie jest dla Ciebie. Dobra rada, wyrocznia mądrości. To nie jest dla Ciebie. No i to by było tyle, moje drogie znaki powietrza. Dziękuję ślicznie. Proszę mnie polubić i zasubskrybować. I do następnego. Do widzenia.